Radiostacja Teatru Wyobraźni Obraz i Słowo prezentuje cykl Opowieści z dreszczykiem pod tytułem Detektyw Jack Malone.
Rozdział 9. Zimna północ, gorące ślady. Lot do Norwegii trwał dłużej niż powinien. Katalina, mimo że dzielna, nie lubiła lodowatego powietrza ani czystego milczenia, które panowało nad Morzem Północnym. Samolot wibrował, jakby miał dreszcze i próbował sam się rozgrzać, a Weronika przez większość drogi wpatrywała się przez okno, jakby mogła dostrzec coś więcej niż tylko ciemność i śnieg. Walmer nie mówił nic. Tylko raz, kiedy mijaliśmy zachodnią Islandię, powiedział: gdybyś chciał zniknąć z powierzchni świata, Malone, to dobry kierunek. Nie jestem pewien, czy to ja mam zniknąć. Mruknąłem. My chyba raczej kogoś szukamy. Lądowanie w małym porcie niedaleko Tromsø odbyło się bez większych fajerwerków, choć Katalina po raz kolejny zadrżała, jakby sama miała złe przeczucia. Port był mały, zaledwie kilka nabrzeży, kilka kutrów rybackich i magazyn z blachy falistej, który skrzypiał pod ciężarem śniegu. Zimno było tu inne niż w Nowym Jorku. Głębsze, cichsze. Jakby samo powietrze miało coś do ukrycia. Czekał na nas mężczyzna, średniego wzrostu, w grubym wojskowym płaszczu i czapce naciągniętej na uszy. Miał rudą brodę, twarz jak wyrzeźbioną z drewna i oczy, które nie ufały nikomu, nawet sobie. Kapitan Ask, przedstawił się chłodno. Wy jesteście od tego ubota. Walmer skinął głową. Jest miejsce. Stare niemieckie bunkry wykute w skałach, wciąż niedostępne dla cywilów. I tam coś jest? Zapytałem. Kapitan tylko spojrzał na mnie. Nie powiem, że coś tam żyje, ale od jakiegoś czasu z głębi skał słychać dźwięki. Dźwięki, które nie mają prawa istnieć bez udziału ludzi. Wibracje. Czasem kot, czasem głos. Zaprowadził nas do baraku wojskowego, gdzie na metalowym stole leżał sprzęt. Najnowsze kombinezony do nurkowania głębinowego, sonar, wykrywacz anomalii elektromagnetycznych i jeden niewielki przedmiot, który wyglądał jak zdeformowana puszka. Co to? Zapytała Weronika. Nagranie. Z ostatniego przekazu z tego bunkra podano nam lokalizację. Spod wody. Dokładnie z dna fiordu. Ale nie chodzi tylko o głębokość. Ten sygnał nie wykazywał odbić, jakby nadawano go z wnętrza skały. Wcisnąłem przycisk. Z głośnika popłynęły trzaski, potem metaliczny zgrzyt, a po chwili Er wacht, unter dem Eis. On czuwa, pod lodem.
Nikt z nas nic nie powiedział. Nie musieliśmy. Wszyscy czuliśmy, że to więcej niż przypadek. To coś było wciąż aktywne, po tylu latach. Kiedy wróciliśmy do Cataliny, wiatr był silniejszy, a niebo zaciągało się atramentem. Załadunek przebiegł w milczeniu. Każdy z nas był już myślami tam, w ciemności, głęboko pod norweskim lodem, gdzie historia zamroziła oddech wojny. Walmer odpalił silniki. Lecimy do Lofotów, tam zaczniemy zejście. Myślałem, że już zaczęliśmy. Mruknąłem, zapinając pasy. Nie, Malone, odparła Weronika, patrząc w przód. To był tylko prolog. Wzbiliśmy się w powietrze, pod nami lód, przed nami cień przeszłości, który wciąż miał coś do powiedzenia. I właśnie zamierzał przemówić.